Audio Jungle.
No i witam, kolejny odcinek. Także tam już w tle już jakiś jeden Garrett leży. Powoli tam się z nim męczę. Ale tak. Mam w sumie kolejnego Garretta, 250. Jest z nim problem, zaraz sobie... O, to już nawet nie, cewek nie będę nawet na razie z tym sprawdzał, tego już pokazywał. Tylko sama elektronika. O. Jak widać, piszczy już po włączeniu bez cewki. Już tutaj widzę, że zanika co nieco ekran.
Siedzę i siedzę, myślę i myślę, czego naprawdę ci
No i wracamy do tematu tego Garretta 250, ale to jest ten taki, co był z nim właśnie problem, co nie mogłem z nim dojść ładu. No i tak, niby usterka, która zasadniczo powoduje dużo problemów. No, jak się okazuje, no oczywiście, tam bez jednej kreski nie ma co przesadzać. Jest to po prostu podłączone teraz z moją sondą, tam jaką do testowania. No i wszystko działa. O, wszystko działa. Zasilanie wziąłem, bo już te baterie tam nie domagają, już dwie kreski, także swoje tam zasilanie podłączyłem, żeby był normalny prąd. No i tak, tam leży moja sonda do testów. Tylko wiadomo, ona jest trochę, no to jest od 250 repliki, a pod 200, nie, co ja gadam. Także tutaj elektronika jest minimalnie trochę rozstrojona. No, ogólnie z tą sondą chodzi, nie? Ale wszystko działa. Także wszystko działa, tam dyskryminacja działa i tak wszystko działa z moją sondą, ale tak. Tamta sonda, która była dołączona z tym Garrettem, okazuje się, że ona robi jakieś kurcze zwarcie. No, zaraz to pokażę, tak jak widać tutaj, no zresztą to widzieliście. No sobie zaraz to tylko przyłączę sondę. No i wychodzi na to, że wiornik tutaj znowu miał zagwózdkę i wychodzi na to, że jest po prostu jakiś problem z sondą.
Tylko jeszcze nie wiadomo, czy to jest jakieś zwarcie, przebicie masowe i tak dalej, i tak dalej. No już ta sonda ogólnie nie jest zniszczona ani nic, jak widać. Czyli to nie jest jakiś tam Garrett, który był mocno wysłużony. No. W zasadzie ja chyba tą cewę, ja tą sondę jeszcze chyba nawet sprawdzałem. Sprawdzałem ją tutaj. Aha, no dobra, ją później sobie jeszcze zerknę. Czyli ja ją sobie sprawdzałem tam pod względem tutaj, czy jest wszystko w porządku. I okazywało się, że niby jest wszystko w porządku, ale jednak coś jest z tą sondą na rzeczy. Czyli teraz tak. Żeby było tam widać. No. Odpalamy. Widzicie, co się dzieje? No, od razu się wzbudza. Od razu się wzbudza, występują tu bardzo duże spadki, jakieś napięcia i tak dalej. Jeśli jest większa czułość zrobiona. No i wychodzi na to, że z tą sondą coś jest nie tak. Być może to może być zimny lód, może mieć przebicie na ekran, co jest bardzo prawdopodobne i tak dalej. Albo to jest po prostu jakaś, trafiła się jakaś wadliwa po prostu sztuka, która niby na fabryce jak była robiona, niby była dobra, ale okazało się, że coś po prostu z nią się zaczęło dziać. No i doszło to właśnie do takiej przyczyny, że się właśnie zaczął wykrywacz wzbudzać przez sondę. No, czyli tak, niby elektronika jest zrobiona, tam zostało dużo rzeczy wymienionych i tak dalej. Ale tak jak mówię, jeszcze sobie to zobaczymy. Ale ja tą sondę tutaj sprawdzałem pod względem, bo to było tak, pod względem właśnie zwarć. Tak, bo to są te dwa piny. O, tu jest dobrze. Niby tu nie ma żadnych zwarć. Nie ma żadnych zwarć, ale się okazuje, że coś z tą sondą jest nie tak. Jeszcze będzie trzeba rozebrać wtyczkę. Bądź w takim razie.
No 4, 4, 1 ohma to czyli jest w normie. Tu jest 29 ohmów. No jakoś, jeśli to jest Garrett 229 ohmów. Powinno być około 30, 31, no 28, 29 ohmów to jest tak jakby, nie wiem, no jakoś troszkę za mało, no, z tego co tak mi się wydaje. No, także ciekawe, będzie trzeba to rozebrać. Co tu jeszcze mogę zerknąć? Ten kabel tutaj zasadniczo nie lata, nie ma zwarć, nie lata. Niby parametry są w porządku, ale coś jest jednak nie na rzecz. No, czyli nie wiem. Czyli tak nie wiem trochę za bardzo. Z sondami to jest właśnie uszkodzonymi różnie. Już podejmowałem się też i takie ze zwarciami próby naprawy, ale jednak nic z tego dobrego nie wyszło. No dobra, pomyślimy, zobaczymy co tam kolega napisze, czy mam coś próbować z tą sondą robić, czy co, bo po prostu to są... Ja muszę też poświęcić chwilę czasu, żeby tam się na przykład dobrać tutaj, zobaczyć, zweryfikować, bo inaczej za bardzo tu się nie da nic zweryfikować, bo jeśli tu jest na wtyczce wszystko w porządku, trzeba szukać przyczyny tam dalej gdzieś. No dobra, to na tyle. Zobaczymy, co wyniknie dalej, bo elektronika nie jest sprawna w tej chwili. No. Dobra, także do kolejnej części.